Anna Wyszkoni przeżyła chwilę grozy. Wpadł pod koła samochodu. Anna Wyszkoni zamieściła poruszający wpis w mediach społecznościowych. Ujawniła, że ostatnie tygodnie były dramatyczną walką o zdrowie i życie jej ukochanego psiego przyjaciela. Wpadł pod koła samochodu, napisała na Instagramie piosenkarka. Zwróciła się też do lekarzy. Anna Wyszkoni jest jedną z najbardziej popularnych piosenkarek na polskiej scenie muzycznej. Jej grafik koncertowy pęka w szwach, ale od tygodnia artystka przebywa na urlopie. Anna Wyszkoni przekazała smutną informację. Anna Wyszkoni w poruszającym wpisie w mediach społecznościowych podzieliła się z fanami wstrząsającą historią. Cztery tygodnie temu ukochany piesek artystki miał poważny wypadek. Doszło do wielu złamań i uszkodzeń. Potrzebna była operacja, a piosenkarka nie miała pewności, czy jej pupil wyjdzie z tego cało. Od tygodnia teoretycznie jestem na wakacjach. Teoretycznie, bo w praktyce mój urlop spędzam w domu i opiekuję się moim pieskiem. Cztery tygodnie temu mój ukochany przyjaciel wpadł pod koło samochodu, zaczęła swój wpis Anna Wyszkoni i dodała. Zaczęła się walka o życie. I choć decydujące miały być pierwsze dwadzieścia cztery godziny, jeszcze przez dwa tygodnie budziłam się z niepokojem, nie wiedząc, czy mój piesek też się obudzi. Przesunięcie miednicy, złamana łapka, poważna operacja, prawie dwa tygodnie w szpitalu, anemia, oporna bakteria, mieliśmy całkiem sporo atrakcji. Anna Wyszkoni jest wdzięczna weterynarzom. Piosenkarka jest poruszona wspaniałą opieką weterynarzy, którzy leczyli jej pieska. We wpisie na Instagramie Anna Wyszkoni dziękuje lekarzom i przekazała również dobre wieści, że pupil powoli wraca do zdrowia i przechodzi rehabilitację. Dzisiaj mogę wreszcie spokojnie o tym mówić. Z całego serca pragnę podziękować lekarzom weterynarii. Dzięki ich zaangażowaniu i empatii cztery dni temu mogliśmy rozpocząć rehabilitację i walkę o powrót do sprawności Chrisa. Otwierający nawias kwadratowy kropka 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 zamykający nawias kwadratowy. Mam nadzieję, że nie zapeszę, jeśli powiem już dzisiaj, że spełniło się moje urodzinowe życzenie i mój przyjaciel został uratowany. Cieszę się, że weterynaria jest na tak wysokim poziomie. Podobnie jak rehabilitacja, która daje ogromne możliwości i wyciąga nasze zwierzaki z poważnych problemów, napisała Anna Wyszkoni.